Siema, ja jestem oczywiście Maxa, to jest kolejny odcinek z serii Tygodnia na Maksa. Dzisiaj, bez zbędnego przedłużania, możemy rozpocząć ten odcinek. Co dzisiaj przed nami? Dwa uterenowione super samochody. Lamborghini, Porsche, nie wiem co wyćpiecie. Lecimy z odcinkiem. Tak jak powiedziałem, Lambo i Porsche chcę pokazać swoje, może nie chcę pokazać, pokażę, tylko chcę wypuścić uterenowione wersje swoich y, najlepiej sprzedających się samochodów. Skąd ten pomysł? Jak to będzie wyglądało? Słuchajcie. Y, pierwszym, pier-, najpierw poruszę może y, Lambo, będzie to chronologiczniej, y, zarówno jeżeli chodzi o lata może produkcji, jeżeli tak można to nazwać, a także oczywiście alfabetycznie. Więc Lambo, oczywiście mówię o popularnym modelu, czyli o najtańszym Huracanie. Lamborghini Huracan Sterrato, tak ma nazywać ten samochód. Sterrato to z włoskiego jest droga nieutwardzona, droga polna. Można też to interpretować jako drogę leśną, generalnie poza asfaltem. Samochód też i tak wygląda. Może przejdźmy sobie na wstępie do tego, co wiemy. Warto, muszę też niestety powiedzieć, że jego oficjalna premiera, jak na razie jest to taki, taki samochód, można trochę powiedzieć nieoficjalny, w sensie nieoficjalny. Jest jego zapowiedziana premiera na trzydziestego listopada, czyli właśnie wtedy, kiedy wy widzicie ten film. <laughs> Macie pecha, bo niestety na razie musimy się opierać tylko na przeciekach. Jeżeli chcecie, sprawdźcie sobie po y, emisji dzisiejszego odcinka, już na pewno będą jakieś większe informacje na temat tego samochodu w internecie krążyć. W przypadku Porsche, jak i Lambo musimy poruszyć to, co ja zawsze mówię w przypadku super samochodów. Y, może super samochód bardziej nie, tylko producentów super samochodów. Czyli to, że te auta są pokazywane rzadko, nowe, y, ponieważ te samochody muszą być maksymalnie dopracowane, by móc kosić za nie jak największe pieniądze. To oczywiście nie ma swojego zawsze odzwierciedlenia, tu możemy podać przykład y, testowanego przez wielu osób y, Lamborghini Urusa, który ma na przykład strasznej jakości trzeszczące plastiki w środku, y, co jednak nie powinno mieć miejsca w aucie za ponad półtorej miliona złotych. Wracając do Huracana. Huracana pokazano w dwa tysiące czternastym roku, więc to, co powiedziałem, się jak najbardziej sprawdza. Samochód jest już osiem lat na rynku. Z tego co ja pamiętam, w dwa tysiące dziewiętnastym roku przeszedł facelifting, który naprawdę skutecznie odmłodził samochód. Myślę, że nie było nawet z czego go odmładzać, samochód po prostu wygląda lepiej. I pokazywane są teraz jego jedynie nowe wersje specjalne. Specjalne, ale nie zawsze limitowane. Tu przykładowo mogę powiedzieć, że Huracana S T O, którego zresztą ma Budda, bardzo często ostatnio go prezentuje na swoim Instagramie, zresztą mu się nie dziwię. Dalej mamy Huracana Technica, którego też niedawno, te, może niedawno, kilka miesięcy temu prezentowałem na kanale. To była bardziej taka odmiana skupiona na tor, miała być po prostu jak najlżejsza, by mieć z tego samego silnika jak najlepsze osiągi. Teraz jednak został pokazany wariant Sterrato, czyli ten uterenowiony. Tak jak powiedziałem, opieramy się jak na razie na przeciekach, na leakach, więc możemy opierać się i powiedzieć tylko zapewne to, co podało już Lambo.
Powiedziano jedynie, <laughs> czyli bardzo dużo, że Huracan Sterrato ma otrzymać silnik V osiem oraz napęd na wszystkie koła. Nie myślałem, żeby było inaczej. Tu padają najbardziej spekulacje na temat pojemności pięć dwa, czyli oczywiście tej klasycznej V dziesięć od Audi Lamborghini, jeżeli można tak nazwać. pięć tysięcy dwieście cztery centymetry sześcienne, sześćset czterdzieści koni oraz moment obrotowy sześćset niutonometrów momentu obrotowego. Trudno powiedzieć, jakie własności terenowe będzie miał Huracan Sterrato, yy, natomiast zobaczymy, czy droga polna odda jego możliwości, czy będzie to mocno nadwyrost. Design ewidentnie sugeruje, że Lamborghini chce nam pokazać coś, czego jeszcze nie było. Yy, coś, czego jeszcze nie było, czy dlatego, że to było <laughs> bezsensowne i niepotrzebne na rynku, czy dlatego, że yy, po prostu to się nie sprzedaje. Sprawdzimy to i zobaczymy po premierze tego samochodu. Na pewno wysuwają się takie rzeczy, które są znane nam tak na razie z terenówek. Przykładowo, nie wiem, relingi dachowe to może nie jest taki aż aspekt, ale one wyglądają dość śmiesznie. Wlot powietrza na dachu, yy, czy takie dwie diody L E D yy, zamontowane na przednim zderzaku, to na pewno nie poprawia yy, współczynnika oporu powietrza, yy, a jedynie go pogarsza. Natomiast pamiętajcie, że raczej Sterrato nie będzie najszybszym huracanem, jaki wyszedł kiedykolwiek. <laughs> Dodatkowo poszerzenia oraz nadkola takie, które mają oczywiście yy, tak nadać takiego bardziej terenowego charakteru, a także dość podniesiony prześwit. Mnie jednak martwi to, yy, że opony, a raczej felga, nadal ma mega niski profil opony, yy, co nie nadaje się po prostu do terenu, bo po prostu bardzo łatwo jest te felgi uszkodzić, na przykład przy najeżdżaniu na jakiś najprostszy korzeń. Tak jak mówiłem, o Lambo nie wiemy za dużo, wy dowiecie się to po obejrzeniu tego odcinka, bo właśnie na wtedy przypada jego premiera w Miami trzydziestego listopada. Porsche dziewięćset jedenaście Dakar, tak jak powiedziałem, jego najpopularniejsza, najpopularniejszy model został teraz przerobiony na wersję terenową. Ma ona się nazywać Dakar, to nazwa dużo prostsza niż Sterrato, chociaż dobrze, że Porsche nie nazywa swoich specjalnych wersji jako właśnie jakimiś niemieckimi słowami, wyrażeniami, bo nie dla każdego klienta byłoby to przystępne. Nie wiem, wyobraźcie sobie, tu podam najprostszy przykład. Porsche dziewięćset jedenaście Entschuldigung. Nie wiem, kto byłby w stanie kupić taki samochód o takiej sprośnej nazwie, sprośnej, sprośnej, jeżeli chodzi o obcokrajowców, którzy nie potrafią nawet tego wymówić. Entschuldigung to naturalnie po niemiecku przepraszam. <laughs> Więc nie wiem, kto byłby w stanie kupić taki samochód. Wracając, dziewięćset jedenaście Dakar, mamy jeszcze większego pecha. Przykład, przy, przynajmniej dla mnie, ponieważ y, samochód ten zostanie zaprezentowany dla mnie jutro, szesnastego listopada, y, w Los Angeles, na Los Angeles Auto Show, y, a ja oczywiście nagram to piętnastego, <laughs> więc y, fajnie. Natomiast tu pcha fajnie, bo rzeczywiście zostało to auto pokazane i testowane, co ma oczywiście oznaczać, że auta będą sprzedawane oficjalnie.
To jedynie nam trochę tak buduje ducha, bo przynajmniej nie mówimy o czymś, na go, o, mówimy, nie mówimy o gołych przykładach. Tutaj ma być to przynajmniej oddany hołd dla zwycięstwa Porsche właśnie w kultowym rajdzie Paryż-Dakar, rozgrywanym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Wtedy właśnie dziewięćset jedenaście wyposażona w napęd na cztery koła pokazała, że nawet typowo sportowy samochód jest w stanie wy-, wygrać wtedy uważany za najtrudniejszy terenowy rajd. Stąd właśnie nazwa Dakar, moim zdaniem jest mało oryginalna i jednak jak mówimy komuś, kupiliśmy sobie Lambo Sterrato, to brzmi bardziej ekstrawagancko, już możemy sobie jakoś trochę, e, tak uświadomić, że wydaliśmy na jakiś samochód, e, półtora miliona złotych. Oczywiście rzucam, bo nie wiemy, ile będzie kosztować Lambo ani Porsche. Tak jak powiedziałem, auta te są testowane i przynajmniej na zwykłych drogach testowymi egzemplarzami przejechano ponad pół miliona kilometrów w różnych warunkach, z czego ponad dziesięć tysięcy na drogach nieutwardzonych, po prostu na bezdrożach. Do testowania zawieszenia przy-, wykorzystano tor francuski, o którego nazwy nie będę wypowiadał, bo tylko, y, zepsuje klimat. Raczej nie, nie umiem nigdy mówić po francusku. Nie umiem, nigdy się nie uczyłem francuskiego przede wszystkim. Y, tam jednak warto powiedzieć, że dakarowe zespoły testowały właśnie zawsze swoje pojazdy, stąd właśnie ten, a nie inny tor. Porsche zapewnia, że samochód został przystosowany do jazdy terenowej, że został, y, tak usprawniony, jeśli chodzi o to, y, usztywniony na pewno konstrukcyjnie, bo jednak ta konstrukcja zawsze miała być sztywna na asfalt, co dopiero sztywna na bezdrożach, gdzie tych przeciążeń jest wiele więcej. Y, co tylko potwierdza, co powiedział jeden z wiceprezesów, y, linii produkcyjnej, y, modeli siedemset osiemnaście i dziewięćset jedenaście. Cytuję. Połączenie niskiej masy, zwiększonego prześwitu mocnego zamontowanego z tyłu silnika i krótkiego rozstawu osi przekłada się na wrażenia, ekscytujące wrażenia z jazdy. To powiedział oczywiście Frank Moser, tak jak wspomniałem, wiceprezes do-, dotyczący, y, linii modelowych siedemset osiemnaście i dziewięćset jedenaście. Tu przynajmniej Porsche gwarantuje i pokazuje już nam, że będzie mieć typowy, y, ty-, typowe terenowe ogumienie i wyższy prześwit, to czego jak na razie przynajmniej brakuje mi, y, w modelu od Lambo. <clears throat> Dakar, y, dziewięćset jedenaście Dakar ma być jednak nadal w pełni użytecznym samochodem i sportowym na asfalcie. Fajnie, że rzeczywiście nadal Porsche o to zadbało. Powiem tak, Porsche, mimo że jeszcze nie ujawniło, jaki silnik zagości w dziewięćset jedenaście Dakar, to na pewno będzie to bokser klasycznie dla Porsche, y, a bokser i napęd na cztery koła kojarzy mi się tylko z Subaru Imprezą, a to na szutrze, na drogach nieutwardzonych ma oczywiście stuprocentową szansę na powodzenie. Tego życzę również Porsche i liczę, że te samochody nie zostaną limitowanymi wersjami, limitowanymi w, oczywiście w ilościach sztuk, bo wtedy te nie będziemy po prostu mieli szansy aż tak, tak, tak dobrego dostępu do tych aut, zwłaszcza jeśli chodzi o to, że kiedykolwiek ktoś chciałby się nimi przejechać czy je kupić, to po prostu auta limitowane osiągną chorą kasę, w przeciwieństwie do tego, jeśli jakiś samochód zostanie po prostu, yy, jako wersja na zamówienie, a nie robiona masowo w fabryce, tak jak to robi się na przykład auta do salonów dealerskich, czy tak po prostu, żeby sobie stały w salonie.
Bo to bez sensu, te auta na pewno nie będą stanowiły głównej części sprzedaży jednej i drugiej marki. Teraz przechodzimy oczywiście do tych cotygodniowych memów. Chciałbym wiedzieć, jak można rozpieprzyć samochód na prostej, sama jedna na autostradzie. Jechałem sto osiemdziesiąt na piątym biegu i naszło mnie na spróbowanie rakiety. <laughs> Nie no, hit. Hit naprawdę. No tu post z jakiejś grupy facebookowej. Daily Karyna. Czemu praktycznie wszystkie ważą więcej niż silniki z autami, którym, z którymi mają zdjęcie? <laughs> I jest na zdjęciu jakaś laska, a w tle jest zdjęcie z Volkswagenem Upem. Tutaj mój ulubiony mem dotyczący moich niezbyt ulubionych aut elektrycznych. Powiedziałem, że nie lubię elektrycznych aut. On tylko związał włosy w koczek, zabrał swoją męską torebkę i powiedział, że jak mu się za godzinę skończy ładować samochód, to odjeżdża i więcej go nie zobaczę. <laughs> Dajcie znać, czy macie takiego kolegę, kurwa, bo lepiej, żebyście nie mieli. <laughs> To już będzie wszystko w tym odcinku Tygodnia na Maksa. Ja wam oczywiście dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się już oczywiście w środę za tydzień o dwudziestej. Dzięki, na razie, cześć i czołem!